Równocześnie z żądaniem namalowania obrazu Jezusa Miłosiernego objawione było siostrze Faustynie wezwanie do ustanowienia Święta Miłosierdzia Bożego w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Ksiądz Sopoćko jako pierwszy z jej spowiedników okazał zainteresowanie tą sprawą. Spełniło się wewnętrzne poznanie siostry Faustyny, iż to ksiądz Sopoćko ma dopomóc jej w zrealizowaniu objawionych jej żądań. Ksiądz Michał podjął się wypracowania teologicznych i liturgicznych podstaw dla kultu Miłosierdzia Bożego oraz wykazania potrzeby święta, a następnie przedłożenia próśb o święto u władz kościelnych. Rozpoczynając drogę do ustanowienia Święta Miłosierdzia Bożego, oddał się najpierw badaniu biblijnemu i teologicznemu nauki o Miłosierdziu Bożym, które dały doktrynalne podłoże dla starań o święto. Wyniki swych poszukiwań opublikował najpierw w wiadomościach archidiecezjalnych wileńskich w 1936 roku w artykule zatytułowanym Miłosierdzie Boże i niemalże jednocześnie w oddzielnej broszurce pod tym samym tytułem. W broszurce na okładce wydrukowany został po raz pierwszy wizerunek Jezusa z obrazu namalowanego przez Eugeniusza Kazimirowskiego. Oczywiście nic nie było wspomniane o jego pochodzeniu. Przez tę publikację ksiądz Michał chciał dotrzeć do wiernych z zamiarem przekonania ich o potrzebie takiego święta. Liczył na to, że od wiernych wyjdzie prośba o ustanowienie Święta Miłosierdzia Bożego, skierowana do biskupów. Sam również jeszcze w tymże samym 1936 roku zwrócił się do Episkopatu Polski, wysyłając każdemu biskupowi indywidualnie broszurkę o Miłosierdziu Bożym. Niestety, Nie okazano tej sprawie wielkiego zainteresowania. W kolejnych latach, aż do wybuchu II wojny światowej, artykuły księdza Sopoćki pojawiały się w wileńskich czasopismach i dziennikach, przedstawiając prawdę o miłosierdziu Bożym, zachęcając do jego czci, jak również wskazując na potrzebę święta Miłosierdzia Bożego. O staraniach o ustanowienie Święta Miłosierdzia Bożego ksiądz Sopoćko zwracał się przede wszystkim do swego ordynariusza, arcybiskupa Jałbrzykowskiego. Jednak nie otrzymał jego aprobaty. 15 czerwca 1938 roku przekazał arcybiskupowi, gdy ten udawał się do Rzymu na kanonizację świętego Andrzeja Boboli, kopię obrazu Króla Miłosierdzia, prosząc jednocześnie o podjęcie starań w sprawie Święta Miłosierdzia Bożego. Następnie 8 września tegoż roku złożył podanie do arcybiskupa, w którym uzasadniając potrzebę Święta Miłosierdzia Bożego, prosił o poruszenie tej sprawy na konferencji Episkopatu Polski. Arcybiskup jednak nie przyjął tego podania. W tej sytuacji ksiądz Sopoćko sam postanowił zwrócić się z tym do polskich biskupów zebranych na konferencji w Częstochowie we wrześniu 1938 roku. Przekazał każdemu z nich indywidualnie listy z podaniem motywów za świętem w niedzielę przewodnią. U żadnego z nich nie znalazł sprzeciwu, ale też najprawdopodobniej nie uzyskał konkretnego poparcia. Natomiast otrzymał oficjalną odpowiedź od biskupa Łukomskiego, sekretarza episkopatu, zachęcającą, aby nie ustawał w swych staraniach. Jaka była dalsza droga do zatwierdzenia Święta Bożego Miłosierdzia? O tym w kolejnym odcinku. Zapraszam.